Mistrzami Europy, z Francuzami. I to oni są na trzecim stopniu podium. Ale teraz już biało-czerwoni. Nasi bohaterowie muszą się psychicznie przygotować na powitanie w kraju. Wyjeżdżali jako anonimowa zupełnie reprezentacja. No jeszcze kilkanaście dni temu to był sport zupełnie niszowy, jeśli chodzi o nasz kraj. A tutaj już wszyscy jednym tchem pewnie potrafią wymienić nazwiska naszej szesnastki i trenerów. Odebrał już srebrny medal kapitan naszej reprezentacji Grzegorz Tkaczyk, Adam Wejner, Patryk Kuchczyński. Polaków medalami dekoruje prezydent RP Lech Kaczyński. Mateusz Jachlewski, Tomasz Tłuczyński, Krzysztof Lijewski. Chciałoby się widzieć złoto na piersiach polskich zawodników, no ale to, co zrobili tutaj, przeszło no najśmielsze oczekiwania. Artur Siódmiak, Michał Jurecki, Rafał Kuptel. W ostatniej niemal chwili dołączył do polskiej reprezentacji Rafał. Początek mistrzostw spędził na trybunach, później w środku defensywy wspólnie z Siódmiakiem, z Bieleckim, Marcin Lijewski, Zbigniew Kwiatkowski. Całe sportowe życie jeszcze przed nim. No on jako jedyny wszystkie mecze obserwował z trybun. Niezwykle trudne zadanie, ale to podobno największy motywator w szatni polskiej reprezentacji. Mariusz Jurasik, Karol Bielecki. Każdy chce dostać medal z rąk prezydenta Polski. Damian Wleklak, Bartek Jurecki, Bogdan Wenta, Daniel Waszkiewicz.
Jest oczywiście jeszcze kierownik drużyny, są lekarze, masażyści, psycholog. Cała ekipa bez żadnych wyjątków pracowała na sukces Polaków tutaj na Mistrzostwach Świata. Przypomnę jeszcze raz tę szesnastkę Polaków, która no, sprawiła nam olbrzymią radość. Numer 1 Sławomir Szmal, numer 2 Zbigniew Kwiatkowski, 3 Krzysztof Lijewski, 4 Patryk Kuchczyński, 5 Mateusz Jachlewski, 6 Grzegorz Tkaczyk, 8 Karol Bielecki, 9 Artur Siódmiak, 11 Damian Wleklak, 13 Bartosz Jurecki, 14 Mariusz Jurasik, 15 Michał Jurecki, numer 16 Adam Wejner, 18 Rafał Kuptel, 19 Tomasz Tłuczyński, 22 Marcin Lijewski.